Moja matka była naprawdę złą osobą. Mam czwórkę rodzeństwa, jedną starszą siostrę i troje młodszych, z trzech różnych ojców. Zanim się urodziłem, swoją drogą jestem mężczyzną. Moja najstarsza siostra została odebrana mojej matce, gdy miała kilka miesięcy, ponieważ próbowała dźgnąć, pociąć ojca mojej siostry, podczas gdy on ją trzymał. Straciła prawo do opieki, a facet ją zostawił. Starsza siostra zamieszkała z rodziną ojca w innym mieście i teraz na scenę wchodzę ja. Mój tata trafił do więzienia dwa, trzy lata po moim urodzeniu. Przez jakiś czas rzadko go widywałem. Jest alkoholikiem, jeśli to ma jakiekolwiek znaczenie. Była samotną matką, ale dawała radę i ciężko pracowała. Jednym z większych problemów było to, że wyładowywała na mnie całą swoją agresję i nienawiść do mojego ojca, a także stres związany z pracą i tak dalej. Dorastając, zmagała się z wykorzystywaniem seksualnym, co z pewnością wpłynęło na jej relacje i sposób, w jaki mnie traktowała. Wspomnijmy, że byłem maltretowany od czwartego roku życia do około siedemnastego roku życia. Każdy dzień był piekłem. Była niezwykle surowa, a jej perspektywa wypaczona. Była też dość wysoka i miała dużo siły. Przykład jej bycia do bani. Raz zostałem mocno pobity, ponieważ jej pokój był brudny. Naczynia nie były umyte i zostałem pobity zaraz po powrocie do domu. Nawet jeśli nie było naczyń, gdy wychodziłem do szkoły. Gdybym chodził zbyt głośno, dostałbym w tyłek. Złamała mi nos, bo spojrzałem na nią w złą stronę w moje dziesiąte urodziny. Kiedy przyniosła mi ciasto, na które byłem uczulony, było z orzeszkami ziemnymi, wie, że jestem lekko uczulony, ale udawała ignorancję. To zdarzało się mniej więcej każdego dnia lub co drugi dzień. Używała pięści, łokci, przedłużaczy, wieszaków, krzeseł, lasek, kijów i tym podobne. Biła mnie czymkolwiek, co mogła znaleźć. Nigdy nie mogłem uciec do swojego pokoju na długo, ponieważ ona zawsze dzwoniła do mnie co kilka minut, żeby zabrać swoje rzeczy lub na mnie nakrzyczeć. Nigdy nie piła, nie brała narkotyków ani nic. Zawsze, gdy była zdenerwowana, a ja akurat byłem przed nią, kopała mnie ze schodów, żeby mnie pośpieszyć. Kiedyś przystawiłem mi nóż do gardła i jej ówczesny chłopak musiał ją siłą powstrzymać. Spaliła moje prezenty świąteczne od innych osób. W tamtym roku nic mi nie kupiła. I po prostu inne naprawdę do dupy rzeczy. Powiem tylko, że bardzo starała się to zrekompensować grami wideo i elektroniką i tym podobne. Ale to nie miało dla mnie znaczenia. Nigdy nie pomogło.
Kontrolowała większość aspektów mojego życia. Radziłem sobie z tym moimi drobnymi zemstami. Sikanie do mrożonej herbaty Lipton, którą piła. Pocieranie widelcami i łyżkami między pośladkami, zanim podałem jej kolację. Ignorowanie jej krzyków o pomoc, gdy miała kamienie nerkowe. Jak do cholery miałem jej pomóc. Ale kiedy poszedłem do liceum, zacząłem pić. Miałem do niej żal, a negatywna atmosfera wpływała na to, kim byłem jako osoba. Zacząłem być zimny i obojętny, wyrachowany. Zaczęła mnie wyrzucać z domu co kilka miesięcy, mówiąc, żebym znalazł sobie inne miejsce do życia w wieku piętnastu lat. Wysłała mnie do innego kraju na rok i próbowała zatrzymać mój paszport, ale udało mi się wrócić do Stanów Zjednoczonych z pomocą ambasady i mojego ojczyma. Ona już wtedy wyjechała i znalazła innego faceta. Wróciłem w ostatniej klasie, bez zaliczenia poprzedniej klasy, co skończyło się uzyskaniem przeze mnie świadectwa ukończenia szkoły średniej. Większość czasu, jaki mogłem, spędzałem z moją najlepszą przyjaciółką i zacząłem pracować w gównianych pracach. Byłem okropny w oszczędzaniu, ponieważ nabyłem mnóstwo gównianych nawyków podczas dorastania, więc nie robiło to dużej różnicy. W końcu powiedziała mi, że jeśli pójdę na studia, zawsze będę miał gdzie mieszkać, dopóki ich nie skończę. W pierwszych dwóch semestrach na dwuletnim koledżu utrzymałem średnią ocen trzy siedem. Moi nauczyciele mnie kochali i to było moje oderwanie od rzeczywistości. Pod koniec mojego drugiego semestru, podczas egzaminów końcowych, wróciłem do domu późno w nocy, około dwudziestej drugiej, a moja matka szarpnęła drzwi, otwierając je i krzycząc mi w twarz, kiedy się wyprowadzę. Byłem lekko pijany i postanowiłem ją całkowicie zignorować. Ani na żadną kobietę. Nienawidzę przemocy. Wchodzę do swojego pokoju, ona wyrywa drzwi i zaczyna krzyczeć. Nic nie mówię i gapię się na nią. Odchodzi i wzywa policję, mówiąc, że myślała, że zamorduję ją i moje młodsze rodzeństwo. Nie wiem skąd kuźwa wzięła ten pomysł, bo to ona omal mnie nie zabija wiele razy. Spakowałem wszystko do torby podróżnej i wyszedłem pięć minut później. Oblałem wszystkie egzaminy, bo nie mogłem dotrzeć do szkoły. Wszystko się stoczyło i przez następne dwa, trzy lata byłem bezdomny. Przetrwałem najlepiej jak mogłem, w dużym mieście, bez dyplomu i podjąłem wiele kiepskich decyzji z powodu moich kiepskich nawyków. W końcu znalazłem dochodowe hobby, które dało mi sens i dzięki temu zacząłem się wspinać po szczeblach kariery. Kupiłem własne mieszkanie, miałem pracę na pełen etat i zajmowałem się swoim hobby po godzinach. W ogóle nie utrzymywałem kontaktu z matką, ale moja młodsza siostra, która była wystarczająco duża, żeby mieć telefon, znalazła mnie w mediach społecznościowych, więc zobaczyłem zdjęcia i takie tam. Nie miała tak źle, ale czasami dostawała lanie. Moja matka skontaktowała się ze mną przez e-mail.
Cała uśmiechnięta, pytając, jak się mam. Teraz, chłopaki, zawsze zazdrościłem relacji, jaką większość ludzi ma ze swoimi matkami. Więc dałem jej szansę i zadzwoniłem do niej. Rozmawialiśmy przez kilka minut. Wszystko przebiegało kulturalnie i wydawało się, że wszystko pójdzie dobrze, ale potem zapytała mnie, co robiłem przez ostatnie kilka lat, a ja powiedziałem jej szczerze, że byłem bezdomny przez jakiś czas i bardzo się męczyłem po tym, co mi zrobiła. Ale jakoś sobie z tym poradziłem. Ona dosłownie się śmiała. Śmiała się przez kilka sekund, bardzo protekcjonalnym chichotem, a potem powiedziała: nigdy nic nie robiłam, więc nie wiesz, co to znęcanie się. To twoja wina, że jesteś bezdomny, więc co z tobą? Ale w tym momencie się rozłączyłem. Byłem bez słowa i wściekły. Nie wiem, co to znęcanie się? Okej, do cholery. Za długo pozwalałem jej na zniszczenie mojego zdrowia psychicznego. Teraz nadszedł czas. Było kilka rzeczy, o których moja matka nie wiedziała. Po pierwsze, wiedziałem na pewno, że jej obecna dobrze płatna praca została zdobyta dzięki kłamstwom, ponieważ nigdy nie skończyła studiów i skłamała o tym w swoim C V. Po drugie, miałem dostęp do wszystkich jej kont e-mail i kont w chmurze, ponieważ to ja je założyłem, gdy byłem młodszy, a ona nigdy nie zmienia swoich haseł. Po trzecie, zdecydowanie nie wiedziała, że od trzynastego roku życia, aż do ostatniego razu, gdy mnie uderzyła, robiłem zdjęcia wszystkich moich siniaków, śladów ran, krwawiących nosów i zapisywałem je na komputerze, a następnie na dysku Google. Poza tym moja młodsza siostra wysyłała mi przez media społecznościowe zdjęcia siniaków, które dostała od mojej mamy. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, było skompilowanie wszystkich tych zdjęć, filmów w jednym folderze. Następnie skontaktowałem się z służbą ochrony dzieci w moim mieście i wyjaśniłem, że moje rodzeństwo jest wykorzystywane, jak ja byłem wykorzystywany w przeszłości i że mam mnóstwo dowodów, ponieważ wcześniej wezwałem policję na moją matkę oraz to, co stało się z moją starszą siostrą. Natychmiast odbyła się wizyta domowa. Przyjechali prawie dzień później z policją i przypadkowo moja matka dosłownie biła moją młodszą siostrę, kiedy pukali. W rezultacie nastąpiło nagłe usunięcie całego mojego rodzeństwa z domu i aresztowanie mojej matki, chociaż została zwolniona kilka godzin później. Otrzymywałem codzienne relacje, ponieważ najlepsza przyjaciółka mojej matki jest gadułą.
I wszystko, co powiedziała moja matka, powiedziała swojemu synowi, który przekazał to mi bez wiedzy żadnej z nich. Wysłałem służbie ochrony dzieci wszystkie dowody i teraz jest legalna sprawa przeciwko mojej matce. Następnego dnia wysłałem e-mail, a następnie zadzwoniłem do jej pracy, aby poinformować ich, że skłamała, że ma dyplom ukończenia studiów wyższych, a także o bieżących wydarzeniach w jej życiu, co spowodowało sprawdzenie jej przeszłości. Została zwolniona kilka dni później. Powiedz adios siedemdziesięciu pięciu tysiącom dolarów i dodanie do czarnej listy w jedynej branży, w której wiesz, jak pracować. Następnie złośliwie usunąłem wszystkie konta w chmurze i adresy e-mail, jakie kiedykolwiek dla niej założyłem, czyli wszystkie. Co jestem pewien, że sprawi, że nadążanie za wieloma rachunkami i tym podobne będzie prawie niemożliwe. Następnie, anonimowo, zgłosiłem ją do Urzędu Skarbowego z powodu oszustw podatkowych, których dopuszcza się przez lata, twierdząc, że dzieci ludzi, które nie były jej dziećmi, z wieloma szczegółowymi informacjami, ponieważ mieszkałem z nią, gdy to robiła. Teraz moja matka straciła wszystkie dzieci i pracę. Spotykam się z pracownikiem socjalnym ze służby ochrony dzieci w przyszłym tygodniu, aby porozmawiać o tym, co będzie dalej. Ale wiem, że dzieci nie wrócą do niej. Nie wiem, jak ona teraz zapłaci hipotekę i przeżyje. Jestem pewny, że zadzwoni do niej urząd skarbowy, który będzie domagał się kilku tysięcy dolarów, które jest jej winna. Musi teraz wrócić do sądu za kilka miesięcy. Nie jestem pewny, o co dokładnie została oskarżona, ale dam znać, jak się dowiem, jak wszystko się potoczy. Teraz uwaga. Ona nie wie, że jestem przyczyną tego wszystkiego. Planuję mieć ją na oku i czekać, aż będzie wyglądało, jakby była bliska śmierci, zanim jej powiem, że to wszystko przeze mnie i że sikałem jej do Liptona. Po pierwsze, nie jestem w stanie psychologicznie opiekować się młodszym rodzeństwem, ani pełnić roli rodzica. Dwa lata temu byłem bardzo bliski samobójstwa i po prostu próbuję pracować nad swoim problemem alkoholowym i innymi nawykami, które uczą mnie w cyklu niestabilności. Nie, nie byłem na żadnych programach ani terapii. Nie sądzę, żeby mi to pomogło w związku z moją niemal ciągłą apatią i tym podobne. Po drugie, moich dwóch najmłodszych braci i sióstr nie było specjalnie nękane. To głównie moja młodsza siostra dostawała lanie po moim odejściu, ale na szczęście nie było to nawet w przybliżeniu na poziomie, z jakim ja musiałem się zmagać. Po trzecie, nie mogę też przyjąć opieki, ponieważ nie mam już mieszkania z powodu złych decyzji, które ostatnio podjąłem pod wpływem alkoholu, więc znowu jestem bezdomny.
ale od czasu do czasu nocują u przyjaciela. Jestem bardzo świadomy, że mam wpływ na moje młodsze rodzeństwo i staram się być konsekwentny, robiąc wszystko, co w mojej mocy, aby być dla nich lepszą i bardziej stabilną osobą, aby mógł w końcu zbudować prawdziwą relację z kimś z mojej rodziny. Przykro mi, że rozczarowałem wszystkich, którzy wciąż życzą mi dalszych sukcesów. Po czwarte, poza moim młodszym rodzeństwem nie mam żadnego kontaktu z nikim innym w rodzinie. I nawet wtedy zdarzało się to bardzo rzadko, ponieważ musiałem unikać matki. Żeby ich zobaczyć, nie chciałem, żeby wiedziała, że trzymuję kontakt. Na przykład spotkałem się z młodszą siostrą po szkole, rozmowy i tym podobne. Reszta rodziny była świadoma tego, co robiła i trzymała się od niej z daleka. Nie planuję się z nimi kontaktować, ponieważ tak nie jestem dobry w utrzymywaniu relacji z większością osób. Aktualizacja posta. Najpierw opowiem o sobie. Mój aparat został skradziony i zamiast spróbować zdobyć nowy, postanowiłem zrobić sobie przerwę od fotografii. Doceniam całe wsparcie, jakie mi daliście po moim pierwszym poście. Było to niezwykle trudne. Robienie zdjęć było jedyną rzeczą, którą robiłem, co naprawdę pomagało mi czuć się dobrze. W międzyczasie przełknąłem dumę i przeprowadziłem się do schroniska dla bezdomnych w moim mieście. Specjalnie do osób z pracą i oszczędnościami. Będę mógł dalej oszczędzać, jednocześnie pracując nad poprawą siebie jako osoby. Stworzyłem plan działania i splanowałem wszystkie swoje cele i sposób, w jaki chcę je osiągnąć. Do niedawna nawet nie planowałem żyć. Przepraszam, jeśli to zbyt mroczne. Szczerze mówiąc, zawsze miałem takie myśli, że chciałbym, aby moja matka dokończyła pracę nade mną i ułatwiała mi to. Ale ostatnio staję się coraz bardziej ciekawy, do czego jestem zdolny, gdybym dał sobie szansę. Mogłem odwiedzić młodsze rodzeństwo i poznać trochę lepiej moją młodszą siostrę dzięki temu doświadczeniu. Czuję się okropnie, przyznając, że nadal nic do nich nie czuję ani do nikogo. Ale nie pozwolę, aby moje uczucia stanęły na drodze obietnicy, którą złożyłem sobie im. Ponadto piłem tylko trzy razy w ciągu ostatnich czterech miesięcy w porównaniu do co drugiego dnia w przeszłości. To nie jest świetne, ale jest zmianą. Moje młodsze rodzeństwo nadal jest w służbie ochrony dzieci, ale nie mogę wchodzić w szczegóły. Moja matka miała iść na przesłuchanie, żeby ich odzyskać, ale sprawy się skomplikowały. Syn najlepszej przyjaciółki mojej matki, którego znam od ośmiu lat, robi co może, żeby przekazać wszystkie świństwa, które opowiada jej moja matka, kiedy cały dzień rozmawiałem przez telefon. Jej sytuacja się pogorszyła. Nie nadążała ze spłatą kredytu hipotecznego. Jej narzeczony, ojciec mojego najmłodszego rodzeństwa, nie jest już jej narzeczonym i próbuje złożyć wniosek o opiekę. Słyszałem, że była wrakiem człowieka, a potem zniknęła.
Ale to nie poprawiło mi nastroju. Nie miało być żadnych zwycięzców. Szczerze mówiąc, nawet nie zamierzałem tego aktualizować. Początkowo chciałem po prostu komuś o tym powiedzieć, ale jedno zmieniło moje zdanie. Czegoś, czego nie spodziewałem się kilka miesięcy po tym, jak to wszystko wprawiłem w ruch. Telefon od mojej matki. W przeszłości oglądanie jej telefonów, nawet po wyprowadzce, wprawiało mnie w zdenerwowanie. Ale ostatnio tak się nie dzieje. To była po prostu kolejna rzecz, która się wydarzyła. Po prostu kolejne wydarzenie, bez znaczenia, ale jednocześnie zawsze miała mój numer, ale nigdy się nie odezwała. Nawet kiedy wszystko zaczęło się psuć, wątpię, żeby poświęciła mi choć chwilę. Ale jestem pewien, że wszyscy jesteście ciekawi, co zostało powiedziane. Moja matka odeszła. Kilka tygodni po moim wpisie, stan, w którym się znajduję, wniósł przeciwko niej oskarżenie o popełnieniu przestępstwa. Niedługo potem opuściła kraj i udała się do swojego rodzinnego kraju w Ameryce Południowej. Nie mam pojęcia, jak w ogóle pozwolono jej wyjechać, ale nie zabrali jej paszportu. Unikała szczegółów w tej kwestii. Wspomniała, że tymczasowo zatrzymała się u znajomego rodziny i próbowała przedstawić to jako krótkie wakacje. Nawet nie zaczęła od cześć. Zaczęła rozmowę od tego, że kazała mi pójść w jakieś spokojne miejsce, po czym zaczęła szlochać o tym, jak jej się nie powodzi. To było po miesiącach braku kontaktu. Po tym, jak śmiała się ze mnie, że jestem bezdomny i zaprzeczała, że kiedykolwiek mnie skrzywdziła kilka miesięcy temu. Po prostu paplała. Jakby to nic nie znaczyło. Ale pozwoliłem jej mówić. To było surrealistyczne. Czułem się tak zimno, gdy jej słuchałem. To było jak rozmowa z nieznajomym. Wspomina, że straciła tyle pieniędzy i że nie wie, jak to wszystko się stało, a potem w końcu porusza temat. Wspomina moją młodszą siostrę i noc awaryjnego wysiedlenia. Zaczyna narzekać, że tęskni za moją młodszą siostrą i braćmi. Wspomina coś, jak to psuje sezon podatkowy, a potem ma czelność spróbować przekonać mnie, że powinienem porozmawiać z pracownikami socjalnymi, aby mógł poprzeć swoje stwierdzenie, że nigdy ich nie skrzywdziła, ani mnie, i powinny o tym wiedzieć. Powiedziała mi to po wszystkim, ze wszystkich ludzi, w dziewiątej minucie rozmowy, jakby nic się nie wydarzyło. Ale to nie było nic nowego. Oczywiście jej przerwałem, ale w tym momencie byłem już zdecydowany. Zapytałem ją, czy pamięta, jak przez wszystkie te lata robiłem jej mrożoną herbatę. Była trochę zbita z tropu, ale powiedziała, że tak. Zatrzymałem się na kilka sekund, zanim powoli opowiedziałem jej szczegóły o wszystkich sposobach, w jakie sabotowałem jej mrożoną herbatę Lipton.
Próbowała mi raz przerwać, ale nie przestałem mówić. Powiedziałem jej, że zawsze dodawałem za dużo cukru, a ona nigdy go nie poczuła i piła więcej. W telefonie zapadła cisza, ale wiem, że ona słuchała. Powiedziałem jej, żeby poczekała do kolacji, kiedy wrócę ze szkoły, żeby wziąć prysznic, żeby mógł pocierać jej łyżki między pośladkami, żeby wyrządzić jej jak największe szkody i żebym zmieszał to z jej jedzeniem, żeby to zasmakować. W tym momencie nie jestem nawet pewien, czy ona nadal słucha, ale nadal opisuję konkretne dni, kiedy pamiętam, że to robiłem i wiem, że ona by to zapamiętała. W końcu głośno mi przerywa, krzycząc na mnie obrzydliwe, złe rzeczy. Przeklina mnie tak, jakby robiła to w czasach, kiedy stała nade mną z przedłużaczem i biła mnie po skórze, kiedy byłem młodszy. Obwinia mnie o zrujnowanie jej życia i jak chciałaby mieć lepsze dziecko. Wszystko nie wiedząc, że bezpośrednio spowodowałem zniszczenie jej obecnego życia, chociaż mówi o przeszłości. Po prostu pozwoliłem jej zmarnować oddech. Nie mogła dotknąć mnie ani mojego rodzeństwa. Trwało to tylko kilka sekund. Teraz pamiętam, że spędziłem lata marząc o wszystkim, co powiedziałbym mojej matce, gdybym miał okazję, ale po prostu dusiłem to w sobie z całym moim bagażem emocjonalnym i próbowałem dalej istnieć. Wiele osób z mojego oryginalnego posta również dało mi kilka pomysłów. Kiedy w końcu zamknęła usta, spokojnie powiedziałem jej: słuchaj, mamo, nie wiesz, co to jest znęcanie się i szczerze mówiąc, to twoja pieprzona wina, że to wszystko cię spotyka. Poza tym, mój błąd, że nasikałem do twojej mrożonej herbaty. Po prostu się rozłączyłem. I zablokowałem jej numer. To był ostatni dzień, kiedy piłem. Od tamtej pory z nią nie rozmawiałem. Nie jestem pewien, czy zdaję sobie sprawę, ale może zdaję, jak złym pomysłem było opuszczenie kraju, gdy to wszystko się działo. Nawet jeśli miało to trwać tylko kilka tygodni, w tym momencie skończyłem z nią. Nie chcę przeprosin. Chcę po prostu iść naprzód i być lepszym człowiekiem. Wiem, że trudno w to uwierzyć po wszystkim, co ci powiedziałem, ale to prawda. Staram się jak mogę, żeby wnieść jak najwięcej pozytywnej energii do świata i dzielić się z ludźmi wokół mnie, tak bardzo jak to możliwe. Ale pieprzyć ją. Nie wiem, czy wie, że to ja. Ale jej nie powiedziałem. Jestem pewien, że mogłaby się domyślić, gdyby naprawdę się starała. Tak czy inaczej, to moja zemsta. Nadal aktywnie rujnuję jej życie, ale nie biorę w tym czynnego udziału. Chciałbym, żeby tak nie było. Chciałbym mieć prawdziwą rodzinę, która by mnie kochała i wiedziała, jak odwzajemnić miłość w odpowiedni sposób. Chciałbym mieć prawdziwą relację z moją matką i żeby nic z tych rzeczy się nie wydarzyło. Chciałbym stać się jedną ze szczęśliwych osób na świecie, ale mogę spędzić cały dzień na życzeniach. Przepraszam za super długi post. To moja ostatnia aktualizacja. Życzcie mi powodzenia w przyszłym roku.